Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.
Tak jak wam powiedziałem na samym początku, końcówka roku liturgicznego będzie nam mówić o rzeczach ostatecznych. No i jedną z takich rzeczy ostatecznych jest Dzień Pański w naszym życiu, czyli dzień naszej śmierci, dzień, kiedy spotkamy się z Panem twarzą w twarz. Jak myślicie? Pytanie, zagadka na sam początek. Co mówi człowiek, kiedy spotyka się z Bogiem? O Jezu. I teraz to o Jezu, no bo jak tak wiecie, kończysz swoje życie i spotykasz się z Jezusem, mówisz o Jezu, nie? I teraz może to być, znaczy na pewno to będzie zaskoczenie. O tym mówi święty Paweł w tym liście do Tesaloniczan w drugim czytaniu. On mówi, nie będę wam tego tłumaczył, nie będziemy nad tym specjalnie dywagować. Mówi, kiedy, co i jak. Mówi, to będzie zaskoczenie. Mówi, nikt nie zna dnia ani godziny swojego spotkania z Panem. I będzie to zaskoczenie, ale może to być zaskoczenie dwojakie. Radosne, o Jezu, albo niezbyt radosne, o Jezu. Jest różnica, nie? I teraz święty Paweł mówi, jako chrześcijanie, to my mówimy o Jezu, bo się cieszymy. Dlaczego? Bo my jesteśmy ludźmi światłości. Akurat robisz dobre rzeczy, spędzasz na nich całe życie i akurat w robieniu jakiejś dobrej rzeczy Bóg cię zaskoczy. No i czego się tu wstydzić? No nic, no jesteś radosny, bo Panie Boże, patrz, dałeś mi życie, widzisz, jak mi idzie? Staram się, może nie najlepiej wszystko mi tam wychodzi, ale jest dobrze. Jest się czym pochwalić, Bóg przyjdzie do ciebie i będzie z ciebie dumny, będzie się cieszył. Mówi, no to jest moje dziecko, wykapane. Ale jeżeli żyjesz w grzechu, w ciemności, nie przejmujesz się Bogiem i tym, o co On cię poprosił, nie pomnażasz tego majątku, który ci dał, a którym jest twoje życie i twoje talenty, one są lepsze niż złoto. I spędzasz swój czas na głupotach albo w ogóle na złych rzeczach, no to kiedy się kończy to życie i Bóg cię w takiej sytuacji widzi, że nie powstajesz, tylko leżysz w swoich grzechach. Każdy z nas się potyka i upada, ale właśnie. W jakiej sytuacji chcesz, żeby cię Bóg zastał? Kiedy leżysz jak długi? Czy kiedy się zbierasz, podnosisz, wsparty o Jego krzyż?
I teraz, no my jesteśmy z tej opcji jaśniejszej, tej dobrej, <laughs> która się będzie cieszyć. Ale teraz tak, jak to zrobić, żeby tak było? Między innymi mamy pomnażać to dobro. Jak pomnażać dobro? No jest wiele sposobów i wiele rzeczy dobrych możemy robić. Ja dzisiaj chciałbym się skupić na jednej. Z racji tego, że jest niedziela, jest dzień ubogiego, no to właśnie na pomocy ubogim. No na pewno jest to dobra rzecz. Mało tego, no Jezus też starał się pomagać. To jest miłość bliźniego. I jak słyszeliśmy, mam nadzieję, że zwróciliście uwagę w tym pierwszym czytaniu, jedną z cech idealnej kobiety jest otwiera dłoń ubogiemu, czyli otwierasz mu i dajesz mu coś. Do nędzarza wyciąga swe ręce, czyli nie będzie miała problemu mu pomóc. Oczywiście to nie jest wyznacznik tylko dla kobiet, nie? To tak dla każdego z nas. I teraz, jak mamy pomagać, żeby to była pomoc? Jak mamy pomagać, żeby to było miłosierdzie, a nie naiwność? Podpowiedź znajdziemy w dzisiejszej Ewangelii. Słuchajcie, Pan Jezus mówi tak, z Królestwem Bożym, czyli z naszym życiem ma być tak jak z tym gościem, który rozdzielił swój majątek tym sługom. I co ci słudzy zrobili? Zainwestowali te pieniądze, bo to była kupa złota. 5 talentów złota to jest tam ileś kilogramów samego złota, więc to naprawdę było sporo. I każdy miał inną wartość, ale każdy z nich zainwestował te pieniądze. I teraz dwóch z nich zainwestowało tak dobrze, że zyskali 100%. Nie? Bo ten miał 5 i dostał drugie 5. No to 100% zysku, no to niezły gracz. Nie wiem, jak to zrobił, może na giełdzie, może w coś tam, obojętnie. Może na początku mu nie wyszło i jakąś część stracił, ale wyciągnął wnioski i później zaczął inwestować, tak, że mu się to zaczęło zwracać, tak, że do 100%. Nie wiemy, nie znamy tego, różnie to było. Ale fakt jest taki, że pomnożyli. No i jest ten jeden gość, który boi się, że straci. Macie tak czasami w swoim życiu? Że chcielibyście coś zrobić, ale boicie się, że źle to zrobicie. Więc nie podejmujecie decyzji. I stoicie w miejscu, niestety. No są takie sytuacje, nie? Do tego zaraz dojdziemy, jak to wygląda w sytuacji z pomocą. Czasami mam coś takiego, że już nieraz się spotkałem w konfesjonale, ktoś mi mówi tak, proszę księdza. No i mam takie pytanie, bo przyszedł taki pan i prosił mnie, żebym mu dał trochę pieniędzy, bo jest głodny, bo coś tam, bo jest chory i w ogóle. No i ja mu nie dałem. To chyba jest grzech. To i mam wyrzuty sumienia, że chyba źle zrobiłem. No bo człowiek potrzebujący, a ja mam, ale mu nie dałem.
Czy to jest grzech? Kiedy to jest grzech? W sensie, kiedy to jest zaniedbanie? Właśnie o tym chciałem dzisiaj porozmawiać. Oczywiście temat biedy jest bardzo szeroki, ale zobaczmy. Często pomagamy naszymi pieniędzmi, bo to jest często najbardziej skuteczna pomoc, nie? Ktoś potrzebuje, masz i ma już. Więc jeżeli to są nasze pieniądze, to nasza pomoc według tej Ewangelii dzisiejszej powinna przynosić zysk, a nie być głupio wydanymi pieniędzmi. Bo jeśli przepuścisz majątek i nic nie zyskasz, to jak cię Pan rozliczy później? A widać, że jest taki konkretny ten Pan. I zobaczmy na sytuację z biednymi. Często ludzie pomagają. Ktoś potrzebuje, a no to mu dam. Czy ta pomoc sprawia, że on jest lepszy? Czy tylko sprawia, że ty nie masz wyrzutów sumienia? Często tak dajemy, no a masz, nie? No pomogłem, nie? Ja pomogłem, ja mam czyste ręce. Zrobiłem ile może. A co, na co on tam wyda, <laughs> to już jego sprawa. Można tak. Ale czy ta pomoc sprawia, że ten człowiek staje się lepszy? Opowiem wam historię księdza Jacka Stryczka. Jeśli ktoś nie kojarzy, to na pewno kojarzycie szlachetną paczkę. Nie? Zawsze na święta jest taki projekt ogólnopolski o wartości iluś tam 10 milionów złotych, że przygotowuje się ludzie, którzy mają pieniądze, przygotowują paczki dla tych, którzy potrzebują czegoś. Tam różne produkty, rzeczy, AGD, wszystko, co jest konkretne, to jest potrzebne i można zrobić taką paczkę. I pomysłodawcą szlachetnej paczki właśnie jest ksiądz Jacek, który jest specjalistą od biednych w Polsce. Całe praktycznie swoje kapłaństwo i swoje życie jeszcze jako kleryk spędzał między biednymi i na pomaganiu im. Chłop się tak przejął Ewangelią, już jako młody chłopak na studiach, że mówi, no są ludzie, którzy potrzebują, a on z Krakowa jest. Mówi, w Krakowie jest dużo ludzi, którzy żebrzą. Jak pojedziecie do Krakowa, to zawsze ktoś, nie ma opcji, jak jesteście w tych takich ważnych rzeczach, to miejscach, to zawsze ktoś podbije i mówi, no to jakąś złotóweczkę albo coś tam, nie? I on żył z tymi ludźmi. I mówi tak, nawet na swoje prymicje zaprosił biednych, bezdomnych.
Bo wiedział, mówi, to tak będzie tak biblijnie, tak ewangelicznie, jak Pan Jezus nie mówi, że ten król zapraszał wszystkich, bo ci, których zaprosił, nie chcieli przyjść, mówi, no to później wszystkich zaprosił, biednych, takich, siakich. Mówi, i zapraszajcie takich, Pan Jezus mówi, bo oni nie mają wam z czego oddać. Mówi, ci ludzie nie przyszli do mnie z jakimiś prezentami, żeby mi się to zwróciło. Oni przyszli po prostu i ja ich obdarowywałem. No więc widać, że facet tak na 100% idzie, nie? Jak został księdzem, nie wiem jakim to czas, 2-3 lata chyba, codziennie pomagał biednym. Codziennie do niego przychodzili ludzie, którzy potrzebowali pomocy. No i on miał dla nich czas, on ciągle coś dla nich robił. Tu chodził, tam załatwiał, coś tego. Mówi, mało tego, ktoś był śmierdzący, to go wykąpał. Chodź do mnie, wykąpiesz się u mnie, nie? Żebyś był tego, dostaniesz ciuchy, żebyś wyglądał jak człowiek, nie? A mówi, nie masz gdzie spać, będziesz spał u mnie. Oddał im swoich łóżko, on spał na ziemi. Więc nie można mu zarzucić, że nie próbował. Po 3 latach padł totalnie, wyczerpany fizycznie, schorowany i nie był w stanie nikomu pomóc. A ludzie, ksiądz, pomóż, bo ja jestem potrzebujący. A ty jesteś księdzem, musisz mi pomóc. Takie myślenie, nie? I on w tym momencie zaczął się zastanawiać, gdzie popełnił błąd. Mówi, no przecież żyłem Ewangelią. Ale im bardziej pomagałem, i to jest jego wniosek, im bardziej pomagałem ludziom, tym oni jeszcze bardziej potrzebowali pomocy. No to jest głupie. Mówi, ja inwestuję siebie, swoje serce, swój czas, swoje siły, swoje środki i to nie przynosi efektu. I tym ludziom nie jest lepiej, oni się nie zmieniają. Mówi, ci ludzie, ja im coś tam próbowałem pomóc, a później za jakiś czas ten człowiek znowu do mnie przychodził i mówi, że on dalej potrzebuje pomocy. Mało tego, jeszcze przeprowadził drugiego podobnego sobie. I mówi, jaka to jest mądra pomoc, a że ja pomagam, a jest jeszcze więcej ludzi wskutek tego mojego działania, jest więcej ludzi, którzy potrzebują pomocy. No to coś tu się nie dodaje. I zaczął zmieniać swoje myślenie na ten temat. I swoje działanie przede wszystkim. Od tego momentu zaczęła się między innymi szlachetna paczka, cała idea. I on to tłumaczy na takim kazusie, jak doszedł do tego. Mówi, no bo wielu ludzi się zastanawia, co zrobić z biednymi ludźmi. Jest, myślę, że znacie tą historię, że co zrobić z głodnym? Masz głodnego, to daj mu rybę, nie? No ale mówią tak, no ale on zje rybę i dalej będzie głodny, więc dalej mamy problem. Więc ta pomoc jest nieefektywna, nic nie zmienia. Mało tego, straciliśmy rybę. To ktoś mówi tak, to trzeba dać wędkę. To on sobie złowi rybę i będzie jadł, nie? I nie będzie już głodny.
Nie. Okazało się, że to rozwiązanie też nie jest dobre. Bo ten człowiek, wiecie co często zrobi? Sprzeda wędkę, kupi rybę, zje rybę i już dalej będzie głodny. I teraz ani wędki, ani ryby. I ksiądz Jacek doszedł do tego i powiedział tak. Wiecie, co trzeba dać temu człowiekowi? Żeby mu pomóc? Żeby jego życie się zmieniło? Mentalność rybaka. Tu trzeba zmieniać. Bo jeżeli on ma mentalność rybaka, on sobie znajdzie byle patyk i będzie łowił. On wykombinuje, bo on ma tą mentalność, ma ten zmysł. I będzie w stanie sobie sam poradzić. I masz go z głowy. W sensie nie musisz mu pomagać, nie? Już dalej. Bo on jest w stanie sam się sobą zająć. Ale jest ciężko zmienić mentalność. Łatwiej jest dać, no masz rybę i znikaj. Ja zrobiłem, mam czyste sumienie, bo coś tam zrobiłem. On jest ucieszony, nie zawraca mi głowy. Ale rzeczywistość się nie zmienia. Znowu będzie znowu, nie? Przyjdzie i będzie potrzebował znowu pomocy. Więc pomogłeś mu czy nie? Czy tylko poklepałeś go w jego dziadostwie? Są niektórzy ludzie, którzy z tego żyją. Oni tak lubią żyć po prostu. Pewnie jak będziecie wychodzić z kościoła, to będzie taki człowiek. <laughs> Nie? Kojarzycie? Wiesz, jak wychodzimy z kościoła, nie? No mamy, to są nasi tacy stali klienci. Znamy ich tutaj jako księża. I zawsze wiedzą, kiedy msza się kończy. No zawsze się pojawiają wtedy pod koniec, żebyście im tam coś rzucili. Ja tego nie oceniam, ale powiem wam tak. Jako księża i jak patrzymy, jak ktoś taki biedny stoi pod naszym kościołem, no to trudno, żeby jako chrześcijanie się nie ruszyć i nie podejść do niego. Tyle rozmów, ile ksiądz proboszcz z takimi ludźmi odbył, to tego nie idzie policzyć. Zawsze przychodzi i mówi tak. Chłopie, jesteś młody synek. Przyjdź. Porobisz coś. Nie? Zarobisz. Ubrania dostaniesz nowe. Nie będziesz taki śmierdzący. Nie? Nie będziesz pił. Nie? Jak chcesz, pójdziesz na A. Pomożemy ci. Nie. Nie jest tak dobrze. Znaczy on tego nie mówi, ale nie chce tego zmieniać. Więc, no cóż, ksiądz proboszcz ma anielską cierpliwość, tak na marginesie. Bo ja od razu mówię, dobra, to wyjazd. <laughs> Ale ksiądz proboszcz próbuje, próbuje, próbuje. To jest, chłop do nieba pójdzie i pa za to. Ja się będę musiał bardziej wysilić. Ale popatrzcie, mamy przynosić dobre owoce, mamy owocować. Nasza pomoc ma wyjść co najmniej na zero, albo i zacząć się zwracać, żeby temu Panu Bogu powiedzieć, ej Panie Boże, no jednak zrobiłem mądry pożytek, nie? Nie starałem się głupio pomagać, bo pomocą, głupią pomocą można zdegenerować człowieka. Wielu ludzi mówi tak, rozdawnictwo nie jest dobre.
Bo co powoduje? Roszczeniowe myślenie, bo ludzie zaczynają myśleć, że im się to należy, tak? I zmienia im się mentalność, co najmniej nie na rybaka, tylko na mentalność głodnego, któremu się należy. To nie jest dobre. Znaczy na dłuższą metę nie przynosi dobrych efektów, bo nic się nie zmienia. Tyle, moi drodzy. I na sam koniec, co mamy zrobić? Bo może ktoś teraz w tej sytuacji sobie tak pomyślał, no to teraz jak ja mnie spotka taka sytuacja i ja nie wiem, jak mam pomóc, czy ja jak dam tej osobie te pieniądze, to czy jej pomogą, czy nie pomogą. I możemy się zachować jak ten ostatni gość z Ewangelii, który powie tak: ja nie chcę nic złego zrobić, to w ogóle nic nie będę robił. Nie? Nie, to nie jest rozwiązanie. Co możemy zrobić? Ksiądz Jacek to fajnie podpowiada. Polecam sobie, można go sobie znaleźć na YouTubie, ma swoje przemyślenia na ten temat. Też napisał książkę Ewangelia i pieniądze, w której te schematy jakieś takie utarte, głupie schematy, bardzo fajnie na podstawie Ewangelii oczyszcza i pokazuje i zmienia. Polecam. Ale co powinniśmy jeszcze robić, tak konkretnie już? Jeżeli przyjdzie do ciebie taki człowiek i będzie prosił o pomoc, jeżeli masz na to czas, serce, siłę i środki, to poznaj jego historię, sprawdź, zobacz, jak on żyje, jak on wygląda i czy on chce coś zmieniać. Jeśli nie, dziękuję. Sorry, ale nie będę marnował na ciebie pieniędzy i mojego czasu. To jest potrzebne. Nie każdy z nas ma na to czas. Więc jaka jest inna opcja? Nie będziesz pomnażał bezpośrednio ty swoich pieniędzy? To jak to Pan Jezus mówi, tak ten Pan mówi, no to daj bankierom, oni za ciebie to zrobią. Więc druga opcja jest taka. Skoro ty na to nie masz czasu, to są ludzie, którzy mają na to czas. Między innymi organizacja księdza Stryczka, ta od Szlachetnej Paczki. Oni mają różne projekty, ale jest mnóstwo innych organizacji, które proszą o pomoc, o odpisanie 1% podatku i tak dalej. Co wtedy robimy? <clears throat> Zadajemy sobie trud na zgłębienie tego i jakie są ich owoce, na sprawdzenie, w jaki sposób działają, czy ta pomoc jest mądra, czy średnia. Nie? I zainwestuj w to swoje pieniądze, ale sprawdź, jakie są tego efekty. Jeżeli będziesz widzieć, że są dobre, że ludziom się zmienia mentalność, no to fajnie, to pomnażasz majątek cudzymi rękami, ale to jest twój majątek, nie? Czyli idzie to na plus.
Pomyślcie nad tym. Mądre pomaganie, ewangeliczne pomaganie jest mądrym pomaganiem. Ja wiem, że to nie jest proste, ale dzisiaj takie inspiracja do myślenia nad tym, żeby nie działać schematycznie, tylko zacząć wyglądać trochę dalej. Mam nadzieję, że Wam to pomoże. Jeśli ktoś chce więcej, to odsyłam do księdza Jacka, bo naprawdę jest fachowcem pierwszej klasy. Amen.